Yo ho, yo ho, a pirate's life for me.
Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Darkwolf i zaczynamy kolejny odcinek z serii Let's Play Icewind Dale Enhanced Edition.
Służba wzywa.
Pamiętacie, w ostatnim odcinku przechodzimy dalej Smocze Oko.
Twe życzenie?
Oczywiście wrzucamy dalej, sprawdzałem pułapki.
No, możesz na mnie liczyć.
No i po prostu idziemy do przodu. O, kolejna zmora.
Zamieniam się w słuch.
Wszyscy jak zawsze do broni.
Stoję w gotowości.
Będę się starała trzymać z dala.
Wybijcie ich.
Na twe rozkazy.
Oprócz ciebie.
Mój miecz na twojej dyspozycji.
No mogliście go rozpieprzyć? Okej.
Oczekuję na twe jak sobie życzysz.
Szukamy pułapek dalej, czy coś znajdziemy. O, już pierwsza. Szczerze, widzieliśmy ich sporo, więc jest możliwość bardzo wysoka, żeby je znaleźć, jakieś nowe.
No, służba wzywa.
No, na razie wygląda spokojnie.
Tak uczynię.
Oczywiście przeskanuję całe to miejsce, nigdy nie wiadomo. Bingo.
Stoję. Tak jest.
Twe życzenie? Dobrze.
Oczywiście trzymamy się z daleka od kafelek,
Na twe rozkazy.
bo to jest czysto.
Zajmę się tym.
Zamieniam. Oczywiście.
Kolejna pułapka.
Mój miecz. Zajmę się tym.
Oczekuję na twe rozkazy. W rzeczy samej.
Ile tego jest? Kurde, co 5 sekund znajdujemy pułapki. I więcej was matka nie miała?
No, służba wzywa.
Jestem tak uczynię.
Zobaczymy, czy tutaj coś jeszcze jest. O, nawet przy drzwiach zostawili pułapkę. Dziwne, że jest aż tyle. Znaczy, coś tutaj prawdopodobnie będzie.
Stoję. Służba wzywa.
Okej, wychodzimy stąd.
Służba wzywa.
Już wchodzimy na czwarty poziom. Okej. Albion, okej. Czy jesteście ranni? No, jestem ciężko ranny. Nasza gościnność. Dziwne, że jest, że ten... Co jest coś o tym? Okej. Coś tu mi nie gra, powiem szczerze, bo dlatego, że... Dziwne, że weszliśmy tak spokojnie. Jeszcze ten. Oczywiście powiem wam od razu. Nie będę zwiedzał tego miejsca, to przyspieszymy trochę.
Na twe rozkazy.
Wrzucamy zaklęcia.
O życzenie?
Zrozumiecie teraz motyw. Oczywiście wszyscy do broni.
Tak?
Mój miecz jest do twojej... Już się robi.
No idę z nim porozmawiać. Okej. A gdzie jest ta uzdrowicielka? Okej, a wiesz coś o tym klejnocie? Chwila, przecież nie powiedzieliśmy ci, że skradli go. Coś mi tu śmierdzi, coś mi się wydaje, że wiesz. Okej, no jak widzicie, dostajemy za zdemaskowanie Albona. Okej, no to... Okej. No dobra, nie, że ci szło, ale przegrałeś. Okej, a widzicie, otwieracie wszystkie przejścia, od razu wszyscy do broni. Bo wszyscy rzucają teraz zaklęcia.
Będę się starała trzymać z dala.
Szybko trzeba ich rozpieprzyć. Okej. Tak jak powiedziałem, tu trzeba się spieszyć.
Stoję w gotowości.
Bo dlatego za chwilę będziemy mieć tutaj tyle osób, że ho ho.
Na twe rozkazy. Już się robi.
Sami słyszycie po dźwiękach, że biegną do nas.
Zaraz wpadnę w morderczy szał.
Drugi.
Do ataku!
Widzicie, trzeba się tak z daleka. Mamy większe szanse, żeby ich kopnąć.
Będę się starała trzymać z dala od kłopotów.
Oddalamy się lekko. Tak mając
Zaraz wpadnę w morderczy szał.
przyspieszenie ruchów, idzie o wiele szybciej.
Z porządnym mieczem i mocną tarczą daleko zajdzie.
Cholera, otruli mi tego.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji. Już się robi.
Wynosimy się stąd. Okej. Motyw? Zaraz zobaczycie. Bierzemy od razu miksturki. Antidotum wezmę wszystkie. Bo według mnie będzie mi o tych cholery potrzebnych.
No, możesz na mnie liczyć.
No i widzicie, sami się od razu wydostali tu.
Stoję, zajmę się tym.
Jestem pewny.
Aha, jeszcze mi otruli.
Na twe rozkazy.
Nie mam czasu. Muszę jeszcze odwiedzić kilka
Możesz na mnie liczyć.
Wynosimy się stąd.
miejsc i zabić parę potworów.
Oczywiście trzeba ją zrobić, żeby dostała trutkę. Mówiłem wam, że jednak będzie mi to żeby najlepiej wziąć od razu wszystkie.
Powiedz tylko, czego potrzebujesz.
Mój miecz jest, zajmę się tym.
I spierdalaj stąd. O! Myślałem, że zdjąłem pułapki wszystkie, a jednak nie. Okej.
Będę się starała trzymać z dala od kłopotów.
Ej, to trochę expa za nich można dostać nawet.
Zaraz wpadnę w morderczy szał.
Aha, zmęczenie. Tego jeszcze brakowało. Oddalamy się.
Żeby nie dostać. Okej.
Nadchodzę. Przygotuj się na piekło, draniu.
Niestety mając zmęczenie, to trochę też komplikuje sprawę.
No. Stoję w gotowości. Robi się.
I dalej się cofamy. Oczywiście, bo nie chcę przyciągnąć też innych, a chciałbym też się przespać, skoro jest taka... Okej, świetnie. Oddalamy się też trochę dalej. Tam mam jakiegoś śledzia, czy śledzia, węża, który mnie atakuje. <laughs> Śledzia, kurde.
Napóźniacze topory Klangedina.
<coughs> Nie wiem, skąd wymyśliłem śledzia, kurde. Nieważne. Okej, gdzie jest te butelki do cholery? Okej, dla niego.
Na twe rozkazy. Mój miecz jest do twojej No, Juana!
Okej. No ale spierdalaj stamtąd!
Potrzebuję Stoję w gotowości. Na twe służba wzywa.
Okej, on będzie się oddalał.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
Porządnym mieczem i mocną tarczą daleko zajdziesz.
Okej, oddalamy się znowu. Tam mamy kolejne dwa węże. Tu chcą mi zrobić krzywdę. Okej, ładnie. Zostało ich jeszcze tam dwóch. Oczywiście, co ja mam w planie? Oddalić się trochę od nich. Przejdę na drugi poziom.
Nie mam czasu. Muszę jeszcze odwiedzić kilka miejsc i zabić parę potworów.
O, ładnie. Okej, oddalam się. Są słabi. A jaka pułapka? Cholera, kolejna pułapka, którą musiałem nie zobaczyć jej po drodze. Oddalamy się ponownie. Okej, dwa patyki aż. No, miło, miło. Praktycznie za ich zdemaskowanie te dostajemy masę expa.
Stań i broń się!
Okej. O, sporo punktów życia, oczywiście tylko tak wydaje, że tak mało zadajemy. Próbując z daleka. Oczywiście motyw, dlaczego to robię, bo moja drużyna za chwilę zaśnie. A nie chciałbym, żeby przez zmęczenie po prostu zginęli niepotrzebnie.
Muszę odpocząć, jeśli mam dalej walczyć.
No wiem, że musisz odpocząć, no ale co mam ci pomóc na razie?
Zaraz wpadnę w morderczy szał.
Chyba wycisnęliśmy z tego dnia tyle, że więcej już się nie da.
Okej, brawo, udało się. Okej.
Dobra, dość tego. Muszę się przespać.
Oprócz awansów, co widzieliśmy dla wszystkich, to od razu damy od razu. Okej, czwarty, to trzeciego. Damy kulę ognia. Czekajcie, kto zadaje więcej? Od 10 do 6. A to też.
Okej, no to zdejmujemy oba zaklęcia. Przyspieszenie sobie zostawiamy. O, tu też mamy nowe. Użyjemy pajęczynę z pierwszego, szkoda, że nic. Okej, ty też dostałaś awans. O, +1. Ho, ty cały czas walczysz... Ja teraz nie pamiętam. Walczysz z jaką bronią? Dwie chyba... Ten to chyba dwie, więc... Dwie bronie. Zaraz, nauczyłaś się czegoś nowego w międzyczasie? Tak, mamy kolejne zaklęcia. Wiem, że powinienem dorzucić ich więcej, ale na razie wolę, żeby ona się skupiła na leczeniu. Ktoś jeszcze dostał level? A ty. Okej, 25 punktów. Ty za każdym razem postawiasz te pułapki. Masz do 50. I damy też wykrywanie iluzji. Tak będzie jej łatwiej. Okej, wychodzimy stąd. Idziemy się przespać. Oczywiście zanim ten uleczymy też drużynę. Zacznijmy od niej.
Muszę to
Musimy się zatrzymać.
Jestem
Wiem, że musimy się zatrzymać.
Jestem gotowa.
Wiecie, nawet ten głupi sposób może się szybko wyleczyć.
Powiedz tylko, czego potrzebujesz. Weźmij mnie w bój!
Okej, ty wylecz samą siebie. Ty masz teraz fulla, Ferosko. Niego. Teraz jego. Jego.
Tak? Jestem gotowa.
Okej, kurde, mogłem pomyśleć też, że zanim byśmy weszli, mogliśmy sprawdzić tropicielem.
No, możesz na mnie liczyć.
Okej, wychodzimy stąd, idziemy się przespać.
Robi się.
Okej, no i oczywiście... Aha, jest jeszcze jeden Eldarin do zabicia. Świetnie, będzie więcej expa dla nas. Czekamy na całą drużynę. Moc kameleona. Okej. W międzyczasie i tak zanim tam dojdziemy, to powinienem mu wszystkie te zaklęcia zdjąć sobie, więc to jest dla nas mała przewaga, tak powiedzmy. O, podchodzi.
Jakieś rozkazy?
Okej, oprócz, że tobie skoczyły się strzały, co ciebie już zapełnimy od razu. Jak stoicie wszyscy ze strzałami? Okej, ty idziesz dla niego, ty masz jeszcze dwie, damy ci kolejne. Ty jesteś w porządku, ty masz jeszcze jedną i ty, dla ciebie jeszcze jedna. Okej.
Stoję, robi się.
Świetnie. Jest was więcej? Chętnie bym dostał trochę jeszcze doświadczenia. I tak dziwne, żebyśmy weszli jeszcze w pułapki, które nawet nie zauważyliśmy.
Zamieniam się w słuch.
Na twe służba wzywa.
Ważniejsze to, że udało się ich rozpieprzyć. I po prostu darmowy exp. Okej.
Możesz na mnie liczyć.
Zobaczmy, czy tutaj coś nam zostawili. Tak, zostawili. Okej, mamy tutaj nawet z tej strony przyzwanie jaszczurki. Wielki przywoływacz. Okej, znaczy jeszcze ktoś tutaj żyje. Mamy... Zobaczmy, jakie to są. K6. To dla niego. A to dam jej. Nie wiem, czy to jest dobre. Ona teoretycznie ma większy problem. Więc to damy jej. Ok, 3 i 1. Świetnie, ok. Mamy tutaj też nóż, który myśmy znaleźli. Sztylet Presio, Bajerowsko, to będzie... Teoretycznie dla niej będzie perfekcyjny. Od 1 do 4. Więc wolę, żeby ona go używała. Zobaczmy, 1, 4, opóźnienie 1, opóźnienie 2, opóźnienie 0. Łap. To damy jej. Co my tutaj mamy? 4 plus 1, TRQ plus 5. 4Q 2. A to dlatego, bo są słabsze. Dobra, to ci ją zostawię. A to? Okej, na razie tak jak jest. Mamy klucz. Przyda mi się. Tutaj się wszystkie drzwi otworzyły, super. Znaczy, że prawdopodobnie będę mógł teraz tutaj sobie wykraść. A w międzyczasie użyję tropiciela, bo nie użyłem. Okej. Widzicie, że nawet on coś mówi, że coś jest nie tak, patrząc generalnie.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji. Możesz na mnie liczyć.
Okej, zobaczmy coś jeszcze ciekawego. O, zaklęcia! Yeah, baby! Okej, mamy ognista strzała. To już mieliśmy, to damy dla kogoś innego. Strzały. I oprócz butelek. Okej, zbierzmy kolejne, bardzo użyteczne. No i idziemy sprzątać dalej.
Okej, czy ktoś tutaj jeszcze żyje? Tak, mamy kolejną.
Oczekuję na twe Trochę ognia i piorunów powinno wnieść tu nieco ożywienia.
No? Możesz na mnie liczyć.
Ten jest mój.
No. Uuu, Leira, jeszcze dostałeś level, bajerosko. Okej, dostałeś do zaklęć coś? Tak, super. Damy ci leczenie dodatkowe, to też. Piątego jeszcze nic nie ma dla ciebie, szkoda. Okej. No cóż, przeszukujemy. Okej, tam będą prawdopodobnie kolejne te jaszczurki. Ale my sobie posprzątamy dalej. Pieśń Daena co? To pewno będzie dla barda. Nikt nie może z tego używać. <laughs> Człowiek, półelf albo bardę. Zaśpiewać jakąś pieśń. Dobra, nieważne. Okej, tutaj się otworzyły drzwi jakieś. Poczekamy chwilę. Idziemy na razie do góry. Zobaczyć z tej strony coś jest ciekawego. Tutaj też się otworzyły. Okej, mamy tutaj kolejne do ograbowania. Jakieś książki, które mnie nie interesują. Okej, no to idziemy teraz w górną stronę. O, kolejny regał. Kolejne książki, co mnie nie interesują. A to co to jest? Złotą postać. O, hej! Okej. Jakiej karawany? Okej, o czym ty mówisz? Okej, przyzwanie troli. Ładną broń masz, ciekawe. Okej, chcecie nam pomóc? Super. Przydacie nam się. Okej, ktoś tu podchodzi, słyszę po dźwięku. Wielki rytualista. Okej, <laughs> weźcie kęsa. Okej. Okej. <laughs> Okej.
Rzucamy zaklęcie.
Stoję w gotowości.
Okej, oddalamy się troszkę. Tam ci fajnie walą na nich. Zaraz nam pomogą. Coś tam dzieje? A, mamy kolejnych troli. Okej.
Jestem gotowa, jak zawsze.
Mamy ten, płonące strzały jeszcze.
Na twe rozkazy.
Twe życzenie?
Więc najlepiej... Okej. Fajnie. Tak zakradliśmy mu też za darmo expa.
Mój miecz jest do... Tak jest!
No to idziemy. Mamy kolejnego trolla. A, oplątanie, super.
Broni!
Zamieniam się w słuch.
No.
Okej. Tak jak wcześniej zakładamy ten.
Oczekuję na twe rozkazy.
Okej. Easy. Okej.
Jak sobie życzysz.
Stoję.
Okej.
Zajmę się tym.
Chodźcie. Jak się opłacało rzucić zaklęcie? Tu kolejne. Yuan-ti, czy jak tam się mu nazywa. Coś mu pechowo poszło. Okej, tutaj mamy jakąś statułkę. Wygląda jakby skorpeny.
Z bardziej mocną tarczą daleko zajdziesz.
Więc prawdopodobnie, patrząc, prawdopodobnie to będzie jakaś boginia. 2,5, ładnie. Kolejny wróg. Okej, sprawdźmy, co jest ciekawego. Oprócz złota, trochę butelek. Ech, ile tutaj tych trupów?
Na bliźniacze topory Klangedina.
A nawet tylko expa dają. Dobra. Lepiej to niż nic.
Na bliźniacze topory Klangedina.
Okej. Kurde, ile wyrżnęli. Teraz wiem, dlaczego mówi na temat obiadu. Okej, tu będą kolejni, słysząc po dźwięku. Ale pójdziemy na chwilę do góry.
Przyzwanie jaszczur. Okej. Znaczy będzie kolejny bydlek, co trzeba będzie dobić, co będzie nam przeszkadzało. Ale tego musi być sporo po głosie. O. Okej, mamy trochę ciekawych rzeczy. <laughs> Okej. Zwijamy wszystko. Teoretycznie chyba już nie będę potrzebował więcej tych tutaj, więc... Okej. Oprócz strzały. Co to jest? Jakaś wiekiera, której nie mogę zidentyfikować. Mamy tutaj ognisty sztylet plus 2, bajerosko. Kurde, dla kogo by to dać tylko? Opóźnienie 1 TQ1, 1 TQ2, ale opóźnienie 2. No dobra, dam tobie. Ja zastanawiam się, czy będzie lepsza dla niego ta broń niż kij. Zobaczmy jako w doświadczeniu. Nie, lepiej jest dla niego kijek.
Na twe rozkazy zajmę się tym.
No cóż.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
Będę musiał coś znaleźć porządnego. Okej, tam zanim pójdziemy, bo tam prawdopodobnie będzie wielki bałagan. Pójdziemy oczyścić inne strony. Pójdziemy teraz na dół. Zobaczyć, co tam czeka na nas. Okej, tutaj słyszymy masę dźwięków. A to jest cały czas z tamtej sali. Nie podoba mi się to szczerze. Okej, dobra panowie, ja tutaj zakończę na razie ten odcineczek. Ja dziękuję Państwu za uwagę, mam nadzieję, że się podobał. No i zobaczymy w następnym odcinku. Siemandero.